Podcast seryjny.
Dzień dobry, Jakub Demiańczuk z tej strony. Witam w kolejnym odcinku podcastu seryjnego. Dzisiaj przyszła pora, żeby porozmawiać o tym, co nowego zaserwował nam serwis H B O Max, który kilka tygodni temu zastąpił dostępny do tej pory w Polsce H B O Go i razem z tą zmianą, która oczywiście przebiegła nieco w cieniu bieżących wydarzeń, razem z tą zmianą pojawiło się w tym serwisie kilka nowych seriali, kilka zaległych propozycji, które wcześniej do Polski nie dotarły, też parę filmów, o których być może uda nam się zamienić parę zdań. W studiu jest ze mną Aneta Kyzioł. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, hej.
I porozmawiamy o tym, co nas na tym H B O Max zachwyciło, a może nie zachwyciło, a może rozczarowało, bo tych propozycji było sporo. Ja, żeby załatwić pewien temat na początku powiem, że cieszy mnie to, że wraz ze startem tego serwisu H B O uzupełnia swoją bazę dawniejszych filmów i seriali. Takich, które były w Polsce niedostępne przez wiele lat, takich, które pojawiały się i znikały gdzieś w innych serwisach, ale teraz mamy wreszcie stały dostęp chociażby do, do znakomitego serialu Sześć stóp pod ziemią. Pojawiły się filmy kręcone przez stację H B O jeszcze w latach dziewięćdziesiątych i tutaj muszę przyznać, że jednym z tych tytułów, których mi może nie tyle brakowało, ale ucieszyłem się, że będę miał szansę zobaczyć go znowu, jest między innymi taki bardzo um, rozliczeniowy i dosyć brutalny western Ostatni żywy bandyta z Mickeyem Rourke w roli głównej. To jest film z początku lat dziewięćdziesiątych. Chętnie się przekonam, czy się zestarzał, czy, czy jednak wciąż się go dobrze ogląda. No ale jakby magnesem, który ma przyciągnąć do nowej odsłony H B O, serwisu streamingowego H B O, są te nowe seriale. Takie, które w Stanach miały premierę, niektóre jeszcze pod koniec ubiegłego roku, niektóre na początku tego roku. Teraz dosyć masowo trafiły do nas. Zabrało nam trochę czasu, żeby chociaż, chociaż część z nich nadrobić, ale możemy o tym w końcu chwilę porozmawiać. Aneto, czy coś z tych propozycji, które się pojawiły, uznałaś za o, to jest to, na co czekałam?
Hmm, <clears throat> to znaczy czekałam na wszystkie te rzeczy tak naprawdę, no bo yy, tak, bo yy, czytałam o nich, yy, czytałam recenzje w, głównie w prasie amerykańskiej i brytyjskiej.
Okej, sprytnie.
Tak jak mówiłeś, no wiele z tych rzeczy pojawiło się tam yy, no już, już niemal pół roku temu. No więc był czas, żeby się, żeby się zapoznać. No i jakby też te dobre recenzje bardzo zaostrzały apetyt tak naprawdę, no bo serial Hacks chociażby, komediantki po, w polskim chyba tłumaczeniu, No, w Stanach został no, okrzyknięty jako absolutnie jeden z, z najlepszych i też objawienie i ukoronowanie, oddanie hołdu wielkiej, wspaniałej komediowej i niekomediowej aktorce, jaką jest Jean Smart. No i zgadzam się absolutnie, jest tam mnóstwo ciekawych tematów, jest wspaniałe aktorstwo Jean, która, no, do którego nas przyzwyczaiła w wielu produkcjach, ostatnio bodaj w Mare of Easttown, prawda, więc jako matka <laughs> głównej bohaterki. No więc okej, całkiem dobra produkcja, ale no nie pozbawiona też jakichś wad, no bo oparta też na takim schemacie, że e, gwiazda, która jest popularna, ale lata takiej świetności, e, powiedzmy to, e, znaczenia dla kultury e, ma za sobą, e, spotyka e, o kilka dekad młodszą, też próbującą, stawiającą pierwsze kroki w zawodzie komediowym scenarzystkę. No i oczywiście przeciwieństwa najpierw się odpychają, bo i generacyjnie, i no właściwie z każdego możliwego powodu. Scenerią jest Las Vegas i ten blichtr taki pusty. No ale stopniowo zawiązuje się głębsza znajomość, obie strony się otwierają, poznajemy, poznajemy bliżej. W tle jest mizoginia tej kultury też komediowej i biznesu, i show biznesu amerykańskiego z czasów, kiedy główna bohaterka zaczynała, ale też jakby próba pokazania, czy coś się zmieniło, a może wcale nie tak dużo, jakbyśmy, jakbyśmy chcieli. No więc jakby i ważne tematy, i świetna aktorka, i, i ogląda się to bez bólu, ale też bez takich emocji chyba, na jakie liczyłam. Nie wiem, jak ty na to patrzysz.
Właściwie miałem powiedzieć nawet coś takiego, że wszystko niby okej, ale trochę, no nie jest to określenie pejoratywne, ale w tym kontekście wydaje mi się odrobinę pejoratywne właśnie powiedzenie, że ogląda się to bez bólu, to jest absolutnie prawdą i to jest mistrzowsko zagrane, fajnie zaaranżowane, nie głupie i, i, i momentami nawet rzeczywiście pogłębione są te relacje między bohaterkami, ale też ten dosyć złośliwy portret tego środowiska, też Las Vegas jako takiego miejsca trochę odrealnionego.
Mhm.
To wszystko powinno być, nie wiem jakie właśnie, może ostrzejsze, może bardziej odważne.
No z takim, tak, jakimś pazurem. Czegoś tutaj brakuje. No, takiego wyjścia poza oczywistości brakuje, wydaje mi się. I no, drugi sezon został zapowiedziany. E, właściwie już niedługo będzie premiera tego drugiego sezonu, bo jakoś chyba, przynajmniej tak, tak mi się wydaje, że widziałam taką informację. E, no i, i zastanawiam się, co tam można jeszcze też w tym temacie więcej jakoś ugrać, tak naprawdę.
Może, może nic nie można, bo, to ten, bo ten serial tak naprawdę Zwłaszcza w porównaniu z różnymi innymi serialami czy filmami, które w ostatnich latach obnażały płytkość show biznesu, jakby podkreślały, na jakich fałszywych zasadach był przez dekady budowany, to on, Hacks na, na, na tym tle wydaje mi się takim, jakby to powiedzieć, serialem bardzo łagodnym wręcz.
Hmm.
On bywa złośliwy, bywa celny w swoich analizach, ale to wszystko jest na takim bezpiecznym poziomie, na takim poziomie, żeby tak naprawdę nikogo za bardzo nie urazić.
Mhm.
Łatwo to ukryć, bo rzeczywiście jest mistrzowsko zagrany. Jean Smart jest wspaniała, Hannah Einbinder, jeśli dobrze zapamiętałem nazwisko tej młodej aktorki, jest świetna.
Też jest, tak, też jest, też jest świetna. Mhm.
Fajne są postaci na drugim planie, to wszystko gra, to wszystko tam jest tak ładnie, ładnie dopracowane, ale właśnie takie zbyt bezpieczne.
Mhm. Mhm.
Przyjemny serial, oglądam go sobie wieczorami, żeby się zrelaksować po kolejnym dniu e, trudnych, trudnych wiadomości i szarpaniny z rzeczywistością, ale on mnie chyba niczego o tym, nawet o tym świecie show biznesu nie uczy.
Szarpaniny i tak. Mhm. Mhm.
Tego mi brakuje w tym serialu.
No i, i chyba, nie wiem, czy się zgodzisz, ale trochę można jakby tę opinię rozciągnąć na większość tych nowych produkcji, bo yy, yy, no, czy Stworzona do miłości, Made for Love, yy, fajnie zrobiony, też kolejny świetnie zrobiony serial, taki trochę futurystyczny w stylu Czarnego Lustra, chociaż znów takie obłaskawione czarne lustro, nie to takie, nie ten Charlie Brooker z pierwszych mocnych odcinków, które naprawdę szokowały, tylko może już ten Charlie Brooker bardziej z Netflixowej swoich produkcji, takich już.
Mhm.
I mam właśnie poczucie trochę, że e, przez to, że H B O Max no, ma być już tym bezpośrednim konkurentem, te, e, który ma odbić część klienteli Netflixowi, a w perspektywie globalnej też za chwilę Disney plus, no to ta oferta zamiast się poszerzać, ona się spłaszcza, to znaczy będziemy mieć coraz więcej tytułów, ale one będą coraz bardziej chyba bezpieczne, właśnie takie no trochę po nas spływające, nie, świetnie wykonane, no bo jakby poziom wykonawczy, realizacyjny, no to już jakby każda stacja osiągnęła mistrzowski i bardzo dobrych aktorów na rynku nie brakuje, do bardzo dobrych realizatorów nie brakuje, więc jakby te produkcje po prostu nie będą się za bardzo od siebie różnić. I Jakby trochę dla mnie to widać po, po, tych, po tych nowych, no, no jakby H B O Max wchodzi do Polski, więc powinna wchodząc pokazać nam wszystko, co ma najlepsze, żeby nas kupić, tak? No i jeśli to są te rzeczy, którymi ona chce nas kupić, nie wiem, właśnie Stworzona do miłości, czy Nasza bandera znaczy śmierć, no to są bardzo fajne komedie, a które pod tym płaszczykiem komediowym też przemycają całkiem ważne tematy, pokazują jakoś nasze życie społeczne, bolączki, czy rozwój cywilizacyjny, nawet poprzez zderzenie, no właśnie w takiej formie rozrywkowej. No to kurczę, to nie jest coś, co by zostawało z nami na dłużej.
No, to prawda i na dodatek to żaden z tych, z tych seriali, tych, o których mówimy i o których jeszcze powiemy, nie jest przełomowy.
Prawda?
To znaczy na wielu poziomach, czy właśnie Stworzona do miłości mówi coś, czego właśnie nie powiedział wspomniany przez ciebie Charlie Brooker w Czarnym Lustrze, albo trochę inne w klimacie, ale jednak też bazujące na tych schematach fantastyczno-naukowych opowieści z pętli, które są na Amazonie.
Mhm.
To wszystko już było. I, i jakby tutaj niektóre z tych wątków są powtarzane oczywiście w inteligentny sposób i, i realizacyjnie przynajmniej poprawny.